Prezentacji będzie Fundusz Inwestycje Kapitałowe. Jest to fundusz, który jest produktem Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego w Krakowie. Czym jest Fundusz Inwestycje Kapitałowe? Otóż Fundusz Inwestycje Kapitałowe stanowi formę zalążkowego funduszu kapitałowego, tak zwanego seed capital typu venture, który inwestuje posiadane środki w nowo powstające przedsiębiorstwa, wykorzystujące i wdrażające innowacyjne rozwiązania. Cechą charakterystyczną funduszy kapitałowych typu seed jest inwestowanie środków w przedsiębiorstwa znajdujących się w początkowej, zalążkowej fazie, od angielskiego seed zalążek. Kto jest adresatem funduszu? Otóż do współpracy Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego zaprasza osoby z innowacyjnymi pomysłami oraz tych, którzy mają kapitał i chcieliby go zainwestować. Z jednej strony będą to przedsiębiorcy, naukowcy, pracownicy naukowi oraz wynalazcy, którzy na bazie innowacyjnych rozwiązań chcą tworzyć przedsiębiorstwa, a z drugiej inwestorzy zainteresowani ulokowaniem kapitału w nowo powstających firmach. Jakie są preferowane branże, które mogą uczestniczyć w projekcie? Otóż fundusz preferuje następujące branże: energie odnawialne, ochronę środowiska, technologie ochrony zdrowia, inżynierii medycznej, a także farmację. Skąd pochodzą środki finansowe, którymi dysponuje fundusz? Otóż działalność Funduszu Inwestycje Kapitałowe jest możliwa dzięki dotacjom z Unii Europejskiej. Środki funduszu pochodzą z projektu Fundusz Kapitałowy, Technologie Medyczne. Ten fundusz nazywa się MedFund. Jest on finansowany ze środków Programu Operacyjnego Innowacyjna Gospodarka z poprzedniej perspektywy finansowej na lata 2007-2013. Działanie 3.1. Inicjowanie działalności innowacyjnej, oś priorytetowa 3, kapitał dla innowacji.
Jak wygląda procedura naboru, analizy i selekcji projektów? Otóż procedura składa się z trzech głównych etapów. Pierwszy etap jest to nabór projektów, drugi etap analiza projektów i ta analiza dzieli się na analizę wstępną oraz fundamentalną, w tym negatywną selekcję. I ostatni etap to preinkubacja. Teraz omówię poszczególne etapy naboru projektów i ich oceny bardziej szczegółowo. Otóż nabór projektów, etap pierwszy. Warunkiem zgłoszenia projektu jest dostarczenie uzupełnionego kwestionariusza zgłoszeniowego oraz dostarczenie biznesplanu nie później niż 60 dni od dnia dostarczenia kwestionariusza. Etap drugi, analiza projektu. Analiza projektu składa się następująco. Z analizy wstępnej, zawierającej negatywną preselekcję oraz analizy fundamentalnej. Teraz kilka słów odnośnie analizy wstępnej. Otóż podczas analizy wstępnej oceniany jest biznesplan inwestycji oraz dokumenty uzupełniające. Analiza ta ma na celu negatywną selekcję projektów, które nie spełniają między innymi kryteriów wsparcia przez kapitał funduszu zalążkowego. Kolejnym etapem jest analiza fundamentalna. Na tym etapie poddaje się ocenie stan techniczny oraz technologiczny innowacyjnego rozwiązania, w tym możliwość i opłacalność jego wdrożenia do produkcji lub świadczenia usługi. Kolejny etap to preinkubacja, etap trzeci. Po zakończeniu analizy fundamentalnej projekt wchodzi w okres preinkubacji. Powstaje indywidualny plan preinkubacji, który określa zakres działań, jakie muszą zostać wykonane przed podjęciem decyzji o dokonaniu inwestycji. Projektodawcy może zostać udzielone wsparcie merytoryczne, między innymi w formie doradztwa czy szkoleń. Zakończenie etapu preinkubacji oraz negocjacje podejmowane z projektodawcą prowadzą wreszcie do utworzenia nowej spółki. W ramach funduszu tworzone są tylko i wyłącznie spółki kapitałowe, czyli spółki z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółki akcyjne.
Jakie są warunki realizacji inwestycji? Otóż M.A.R.R może zainwestować kwotę do 200 tysięcy euro w dane przedsięwzięcie innowacyjne, z tym, że minimalny wkład wynosi 50 tysięcy euro. Obejmuje ten wkład maksymalnie do 50% udziału przedsiębiorstwa. Pozostałe środki wnoszone są przez projektodawcę, przy czym w wypadku braku wkładu własnego projektodawcy M.A.R.R może pomóc w poszukiwaniu prywatnego inwestora dla przedsięwzięcia, który zainwestuje własne środki. Wkład projektodawcy może zostać wniesiony w następujących postaciach. W postaci wartości niematerialnych i prawnych, środków finansowych, rzeczowych aktywów trwałych, nieruchomości lub kapitału pochodzącego z pożyczek, kredytów i dotacji. Kolejne pytanie, które warto zadać odnośnie tegoż funduszu kapitałowego, jest takie, na ile fundusz będzie zaangażowany w zarządzanie nowo utworzoną spółką. Otóż za zarządzanie odpowiedzialny jest oczywiście zarząd spółki. Do niego należy również reprezentowanie spółki oraz organizacja księgowości. W skład zarządu spółki powinien wejść przede wszystkim projektodawca, bądź też osoby go reprezentujące. Zarząd odpowiada przed Radą Nadzorczą i przestrzega jej prawnych zaleceń. Fundusz jednakże zastrzega sobie prawo desygnowania do zarządu osoby, która będzie odpowiedzialna za zarządzanie finansami przedsiębiorstwa. Czy fundusz przejmuje nowo utworzone firmy? Otóż fundusz nie jest zainteresowany przejmowaniem nowo tworzonych spółek oraz posiadaniem w nich udziałów. Inwestuje on środki finansowe na okres do 5 lat. Następnie udziały są odsprzedawane projektodawcy lub innemu inwestorowi. To wszystkie informacje na temat funduszu kapitałowego przeznaczonego na projekty innowacyjne. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.